Słuchajcie, w rankingu na to, od jakich treści ma się zacząć przegląd trendów marketingowych 2026, wygrało hasło marka naprawdę osobista. No i słuchajcie, pomyślałam sobie, że no, chyba na temat marki naprawdę osobistej najlepiej pogadać przy gotowaniu, a już konkretnie przy krojeniu cebuli. No bardziej osobiście to już naprawdę nie wiem, jakby miało być, żebyście wy jeszcze mogły to oglądać. O co chodzi? Nie, nie mogę chyba kroić do Was gadać, bo się nie mogę skupić. O co chodzi z tą marką naprawdę osobistą? Przez długi czas robiliśmy marki osobiste, ale w wielu sytuacjach słyszałam pytanie: Ania, ale czy naprawdę muszę się pokazywać? Ania, a na ile muszę pokazywać coś od siebie bardziej? Albo treści merytoryczne, czysto merytoryczne, takie wiecie, trochę zapobiegawcze, trochę takie bezpieczne, co nie? I ja przez pierwsze 2 lata mówiłam, że okej, bo były inne realia. Później już tak się trochę z tego wycofywałam, a w tym roku mówię nie. Marka osobista już naprawdę musi być osobista w tym roku. I przede wszystkim dlatego, że weszliśmy w bardzo duży kryzys zaufania do marek osobistych właśnie, influencerów i tak dalej. Między innymi dlatego, że treści w dużym stopniu generowane są przez sztuczną inteligencję. My musimy udowodnić ludziom, że nie jesteśmy robotem, jak w tych takich, wiecie, zaznacz wszystkie tam zdjęcia, gdzie jest sygnalizacja <laughs> świetlna. Więc musisz pokazać coś od siebie, jeśli chcesz zbudować zaufanie, bo inaczej będzie ci po prostu bardzo trudno. I teraz nie chodzi o to, że tam, nie wiem, musisz strasznie prywatą lecieć, ale fajnie, żeby pokazać, czym się interesujesz, jakie są twoje wartości, ale też w treściach merytorycznych pokazywać swój osobisty stosunek do pewnych rzeczy, pokazywać jakieś case'y ze swojej pracy, jakieś opinie na ten temat. Ma być osobiście w tym roku. O kryzysie zaufania będzie w kolejnej rolce, także jeśli chcesz trochę więcej wiedzieć, dlaczego ta marka ma być taka osobista, no to poczekaj na kolejną rolkę za kilka dni.